<laughs> Nie mogę. Dobra. Ale nie, to jest tak dziwnie się czuję, jak mam mówić jak ty.
No popatrz.
Cześć, witajcie w kolejnym filmie.
Cześć, witajcie w kolejnym filmie.
Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić drewniany świecznik.
Pięknie.
No, żeby nie było, że ja się przechwalam, że jestem Ewelina Szostakiewicz i mam najfajniejszy kanał o sztuce na YouTubie, tylko bardziej na zasadzie, że ty coś powiesz, że jak już, no, że jak już wam się tak strasznie nudzi, to zajrzyjcie na jej kanał, aż tak źle nie będzie.
Kto ty jesteś? Ale mój jest lepszy.
No wiadomo, bo z Krakowa, tak.
Bo z Krakowa jestem. To musi być lepszy.
Także kto się nie boi śląskiego koronawirusa, niech wpada na kanał z Gliwic.
Ale jaki? Do kanału w Gliwicach?
Tak, do Kłodnicy. A oprócz tego na mój kanał Ewelina Szostakiewicz mam prywatny kanał i
Masz prywatny kanał? Ale co ty tam robisz w tym kanale?
rzeźbię w błocie. Oprócz tego wykonuję inne działania artystyczne i opowiadam trochę na temat sztuki, rzemiosła i innych fajnych działań z pogranicza właśnie dziedzin artystycznych i handmade'owych.
A skąd ty znasz takie rzeczy?
Z internetu. I ze szkoły. Chodziłeś do szkoły?
Ale specjalnej.
Ty specjalnej. Ja najlepszej.
No moja była specjalna, czyli najlepsza. Tak mi rodzice mówili. <laughs>
Tak, muszą cię bardzo kochać, bo 2 metry.
To ty mnie dotknęłaś. Zły dotyk śląski.
To nie...
No mów o tych świeczkach.
Dobra, ale...
No. I patrz się w okienko.
Tak. Mam ze sobą kilka świeczek. Jeszcze raz. Mam ze sobą kilka świeczek wykonanych z wosku sojowego z dodatkiem naturalnych barwników.
Dobra, można na przykład powiedzieć, że w czasie produkcji mebli powstaje dużo odpadów drewnianych, szkoda je wyrzucać, zawsze można je w jakiś sposób wykorzystać.
No dobra, tylko że jak ty robiłeś świeczniki, to wykonywałeś je z dębu albo z buka.
Tak. No ale to były odpady.
Odpady, ale dębowe, a mi to dajesz jesionowe.
No bo jesion...
Bo tak, bo ja to jestem gorsza.
A ty głupia jesteś.
<laughs>
Chodzi o to, że jesion będzie ładniej.
Żałujesz mi.
Wy z Gliwic nie zasługujecie na dęba. Jesion to maks.
To róbmy z sosny.
Sosna to wstyd.
Może dla ciebie.
No dla mnie, to moja pracownia.
Ale to jest mój film.
A to mnie nie interesuje.
Ja już przejęłam tą pracownię. Teraz to już po mojemu.
Zalęgłaś się tu?
Już zaraz ściągamy te wszystkie tutaj klamory i malujemy ściany na biało. W końcu będzie porządne studio.
Wybij sobie z głowy.
No to zobaczymy. Zapraszam od razu na kolejny film, w którym będzie drobny remont pracowni Argo. Będziemy malować ściany na biało.
Które?
Wszystkie.
Zapomnij.
No to zobaczymy. Do wykonania świeczników wykorzystamy odpady drewniane z pracowni Michała, ponieważ no niestety jest to skąpy chłopak i <laughs> żałuje mi. Nie, to się wytnie. <laughs> Dobra. Jako że cały ten nasz projekt jest gdzieś tam na pograniczu działań związanych z recyklingiem, z ekologią, z handmade'em, to wymyśliliśmy, że dobrym pomysłem będzie wykorzystanie do właśnie stworzenia takich świeczników elementów, które z reguły traktowane są jako odpad w pracowni stolarskiej. Będą to więc takie niewielkie klocki drewniane, w tym przypadku jesionowe. No ja prosiłam bardzo Michała, żebyśmy robili świeczniki dębowe. On powiedział, że jak najbardziej takie będą znajdować się w ofercie, ale na razie po prostu jest mi szkoda materiału, żebym go zepsuła. Ja myślę, że nie ma racji, ale przekonam się.
Bo dąb jest drogi i szkoda go zepsuć tak na pierwszy raz. A takie klocki jesionowe to już jak najbardziej.
Słyszycie?
Można wykorzystać.
Także na razie będziemy się bawić w takim fajnym, ale nieco tańszym materiale, który moim zdaniem również, szczerze, to moim zdaniem taki jesion wygląda ładniej niż dąb.
Właśnie, a tak na serio, dlaczego jesion, a nie w tym wypadku na przykład dąb albo buk? Jesion ma swój niepowtarzalny rysunek i szczególnie w takich małych projektach on się doskonale sprawdzi, bo dokładnie podkreśli wagę tego projektu, jaki on wspaniały i w ogóle jakie te świeczki są cudowne, ale oczywiście świecznik i tak będzie najwspanialszy w tym wszystkim.
Tak, to było bardzo interesujące. To może teraz już przejdźmy do realizacji.
To ja już idę.
Oprócz oczywiście takiego kawałka drewienka będziemy potrzebować kilku narzędzi, a przede wszystkim będzie to piła i
Piła, ale jaka?
formatowa oraz frezarka.
Formatowa oraz nie.
Nie. Szlifierka.
Szlifierka. A jaka?
Czyli kątowa.
Nie!
<laughs> Tylko taką znam.
Szlifierka ta śmowa.
Tarczowa.
No właśnie, więc teraz powiem Wam jako ekspert, potrzebna Wam będzie szlifierka taśmowa oraz piła kątowa.
Formatowa!
Formatowa.
No, okej, udało Ci się ładnie wyrównać z jednej strony i zrobić kąt prosty. Teraz musisz przezbroić maszynę tak, żeby mogła zestrugać z grubości. Także musisz ją przezbroić na grubościówkę.
No dobra, ale jak mam to zrobić?
To do góry. Mocno. Do góry. Nie do siebie, do góry! O, druga wajcha tak samo. Ta, ta, ta. Do góry. Do góry. O, pięknie. Teraz cały stół do góry. Proszę podnieść. O, dobrze, dobrze. Już. To możesz ściągnąć. Teraz łapiesz za tą część i ją wywracasz na drugą stronę. Bardzo ładnie. Chodź teraz tutaj do mnie. I widzisz, tutaj masz taką skalę, która pokazuje Ci, na jaką grubość możesz zebrać materiał. Musisz ją ustawić na taką, jaką tutaj chcesz zebrać, czyli niech to będzie 4,5 cm.
No dobra, czyli mam tu kręcić.
To masz, nie, ty musisz kręcić. W drugą stronę, dziecko.
Długo jeszcze.
Ale szybciej, nikt nie będzie oglądał tego filmu przez pół godziny.
Nie przyspieszysz?
Kręć, kręć.
Pewnie nie wiesz, ja ci pokażę, jak się w montażu przyspiesza.
Ty nie potrafisz.
To może wreszcie twoje filmy nie będą trwały po pół godziny. Każdy.
Moi wierni fani lubią, jak filmy trwają po pół godziny.
Dalej się nie da.
Na 4 cm, a tyle już ustawiłaś. Ty 4 mm już ustawiłaś.
Chciałam sprawdzić, czy
No chciałaś, a wyszło jak zwykle.
4,5.
A mówiłem 4,5, to ustaw na 4,5.
Ty nie wiesz, co mówiłeś. Już nie pamiętasz.
No dobrze. Jest. I teraz tą wajchą, kręcąc w prawo, teraz kręcisz w lewo, kręć w prawo.
Chyba ty. Tu jest prawo.
Kręć tak, jak się kręci zegarek. O, może tak. Aż zaskoczy. O, i już wystarczy. I teraz masz zablokowaną grubość. Teraz musisz wziąć tego pięknego węża.
Taki odkurzacz duży i przełożyć go górą i nałożyć.
Tam.
Ekstra. I maszyna jest gotowa do pracy.
Tak, a w domu jak żona mówi, żebyś poodkurzał, to udajesz, że nie potrafisz.
Ja nie potrafię obsługiwać odkurzacza.
No i co teraz?
Dobrą stroną?
Dobrze?
Dobrą stroną włożyłaś?
A to jest jakaś różnica?
No pewnie, że jest.
Mamy.
To masz twój klocek, prawda, który udało ci się ładnie wystrugać. To jest szlifierka.
I ty już w tym momencie wiesz, że nagrywam i mówisz to inaczej. W życiu byś mi nie powiedział, że ja ładnie wystrugałam klocek. Byś powiedział, że zrobiłam jakiegoś krzywulca i że wstyd.
Dobrze, Ewelino. Jak na pierwszy raz i tak wyszła bucuwa, bo dzieci złom, żeby to lepiej zrobiły, ale powiedzmy, że jak na twoje umiejętności, to i tak jest wzorowo. I w tym momencie możesz przejść do strugania, <laughs> do szlifowania tego.
A po co?
Żeby wyrównać tą bucówę, którą <laughs> zrobiłaś przed chwilą.
I wtedy będzie tak połyskliwie świeciło?
Będzie bardzo gładziutko, naprawdę. Nie, no tak na serio, całkiem okej, udało ci się to zrobić, ciężko to zepsuć. <laughs> Dobrze, musimy to wyszlifować i do tego...
Jeżeli kiedykolwiek sądziliście, że Michał jest miłym i sympatycznym człowiekiem, to radzę zweryfikować swoje poglądy.
Nigdy tego na żywo nie mówiłem, że jestem miły, sympatyczny. Znaczy sympatyczny jestem.
Ale mogliście odnieść takie wrażenie. To dzisiaj właśnie, prawda,
Mój pies mnie lubi. I to jest najważniejsze.
to jest syndrom sztokholmski.
To jest szlifierka. Na szlifierce się szlifuje i teraz wyszlifujesz ten klocek. Pięknie.
Dobrze, to co mam robić po kolei?
Włączysz maszynę zielonym przyciskiem i przykładając klocek do papieru szlifierskiego, w łatwy sposób uda Ci się to zrobić i wyszlifować.
No dobra, czyli właściwie nie robię nic i maszyna sama pracuje.
Nie, najważniejszy jest operator tej maszyny.
Jasne, jasne. To za co ty bierzesz te pieniądze? Że przykładasz klocek do papieru ściernego i maszyna sama szlifuje?
To się wytnie. <laughs>
<laughs> Działamy.
Dobra, szlifujemy.
Koniec głupot. Wcale nie ma.
A ja? Przecież ty wszystko zrobiłeś.
No.
A ja?
No to możesz to samo zrobić.
Ale to już nie trzeba.
Trzeba, bo ja tak sobie zrobiłem. Żeby ci...
Niemożliwe, ty na pewno zrobiłeś wspaniale.
No nie, no jest idealnie w sumie, jest powierzchnia doskonała.
Dobra, to działamy dalej. Szkoda czasu na głupoty. Co teraz?
Dobra, wyszlifowane.
Pięknie.
Ofrezujemy krawędzie.
Ofrezujemy, czyli zrobimy te takie rowki na brzegach, tak? To o to chodzi.
Faski.
Faski. Znaczy takie zaokrąglenia.
Zaokrąglenia to zaokrąglenia, faski to faski. Jeśli chcesz zaokrąglenia, zrobimy zaokrąglenia.
Chcę zaokrąglenia.
Proszę bardzo, zrobimy zaokrąglenia.
Pewnie nie umiesz.
Ja nie umiem, dlatego ty to będziesz robić.
No dobra. No więc potrzebne nam będzie dłuto do drewna, 14 godzin czasu, papier ścierny. Odcinek będzie trwać 2 tygodnie. Nie przejmujcie się, ale ja to zrobię porządnie.
Zaufaj mi, jestem inżynierem.
Nie jesteś.
Ale będę. Żeby zaokrąglić taki klocek, potrzebujemy frezarkę. Ja mam akurat taką na baterię, zresztą znacie ją z poprzednich moich filmów, innych realizacji, do czego serdecznie zapraszam do oglądania. Musimy ustawić sobie idealnie frez, tak żeby nam zrobił idealnie, czyli na oko, prawda? Tak to się robi najczęściej. Musimy włączyć maszynę i będę teraz frezował.
Widać mnie? Chciałam tylko zwrócić uwagę, że to ja miałam robić ten świecznik, ale tutaj widzę, pan Złota Rączka nie potrafi dzielić zadań. Tak, jeszcze raz. Więc może pokażesz mi, jak frezować.
Pokażę Ci, ale na wyłączonej kamerze. Nasz świecznik, który zrobimy, będzie na 3 podgrzewacze albo 3 tea lighty, ogrzewacze, jak to się nazywa?
Znicze.
Na 3 znicze. To nie są znicze.
A ty się tam znasz.
I w tym naszym projekcie musimy zrobić przekątną i całą tą odległość podzielić na ile odcinków?
2.
4.
<laughs>
Przecież to logiczne, że trzeba podzielić powierzchnię na 4, żeby wyszło 3.
Ale trzeba zrobić dwie kreski.
A po co ci dwie kreski? Przecież to robisz po jednej przekątnej.
<laughs> Jezu.
Kolor zobowiązuje. Mierzymy sobie przekątną. Tu mamy 30,5 cm. Najważniejsza rzecz w stolarni to jest kalkulator. Nigdy nie ufajcie swojej głowie, bo zawsze się pomylicie, a w szczególności jak robicie jakiś drogi projekt. Każdy pomiar kalkulator. 30,5 podzielone na 4 daje nam 7,6 cm i musimy teraz tą powierzchnię od jednej krawędzi policzyć rzeczywiście 7,6 cm. Na tyle to jest prosty projekt, że wystarczy, że zrobimy to po prostu ołówkiem i metrem. Nie musimy stosować innych narzędzi tego typu.
A co to jest? Nie mruszaj tak, pokaż tak.
A to wiesz, takie tutaj to jest dla takich profesjonalnych stolarzy.
A, i tak masz do ozdoby na ścianie.
Ja mam tylko dla ozdoby mi to tutaj leży, żeby wiesz, ktoś zobaczy i pomyśli, że to takie profesjonalne.
No tak myślałam. Mhm.
A tak na serio. Działa to w ten sposób, że odkręcamy tutaj
Czekaj, bo jesteś... Nie łapię ostrości. No, teraz mów.
ok. Odkręcamy tutaj, poluźniamy śrubę. Mamy tutaj nadrukowaną skalę, która mówi nam, no na przykład jak chcemy rzeczywiście 7,6 cm, możemy tyle zaznaczyć, czyli 7,6 cm i możemy w ten sposób odznaczać to 7,6 cm. Akurat od tej krawędzi to jest dość niewygodne. Bardziej na przykład jeśli chcemy wytrasować linię wzdłuż albo w poprzek materiału, to jak najbardziej. Tutaj
A to się jakoś nazywa? Bo mi by się takie coś przydało do linorytów.
po co ci do linorytu taki
Bo jakbym robiła różnobarwne, to wtedy bym mogła łatwo odznaczać punkt, w którym dane matryce mają się znajdować i by mi to ułatwiało pracę.
link do tego ustrojstwa znajdziecie pod filmem.
Ty masz jakąś współpracę?
Nie.
Nikt ci nie zaproponował.
Nikt mi nie... Może mi wtedy zapłacą w końcu. Dobra, ile...
Ale nie, poczekaj. Czy to się jakoś nazywa? Ja się na poważnie pytam. Nie wiesz.
Miernik traserski, traserski miernik. Zapomniałem, jaka jest nazwa tego. Zadajesz mi ciężkie. Po co ja cię tu zapraszałem?
Ten fragment na pewno będzie.
<laughs>
Będzie super, to będzie najlepszy film. Jak ty byś tylko takie miał wszystkie, ty byś miał po prostu 500 000 subów.
Będę miał. Być pierwszy stolarz Polski.
Będziesz, ale tak byś miał szybciej. No.
O Boże, 15:25. Dobrze. Mamy nasze miejsca na chill.
I co teraz? Bierzemy dłuta i żłobimy dziurki.
Nie dłuta. W tym momencie daj mi skończyć. Nie przerywaj mężczyźnie.
Bo się pogubisz tak i nie wrócisz.
Bo się pogubię i się rozkojarzę. Musimy wziąć punktak.
Wziąć.
Musimy wziąć punktak.
Wziąć.
Wziąć punktak i BD. Teraz
Czekaj, bo źle mówiłam. Jeszcze raz. Bo głupoty nagrywałam, a to jest ważne, co mówisz. Musimy wziąć od tego momentu.
w tym
<laughs> Jezu, on mi grozi młotkiem.
<laughs> momencie musimy wziąć punktak, młotek jakikolwiek i zaznaczyć te miejsca, gdzie będziemy wiercić. Najlepiej do tego sprawdza się młotek karpiowy. Jeśli tego nie macie, wystarczy taki.
Bo to jest z ryby.
Ten jest taki bardziej płotkowy albo karasiowy, a karpiowy jest trochę większy. Możemy odłożyć na miejsce.
A wielorybi masz nad głową.
Mam! Tu jest wielorybi. Tu jest wielorybi. Na rekina. I możemy zabrać się w tym momencie za wiercenie otworów, ponieważ nie każdy ma wiertarkę kolumnową, inaczej mówiąc stołową, czyli na przykład takie jak ja, której się jeszcze nie dorobiłem. Można to zrobić na znowu kilka sposobów.
Ty masz straszne parcie na szkło, bo to miał być mój odcinek. Ja miałam robić świecznik, a wychodzi na to, że jestem twoim...
Trzymadłem kamery.
No dokładnie, dokładnie.
Jesteś statywem. Możemy to zrobić za pomocą oczywiście takiego freza puszkowego, specjalnego o fi 40 mm. A żeby było łatwiej, można to zrobić takim wiertłem łopatkowym.
Tylko że wtedy jest dziura w środku. A czy dałoby się bez dziury?
Ale historia mówi i życiowe doświadczenie, że jedna dziurka zawsze musi być.
Ale ty jesteś bystry chłopak i na pewno coś wymyślisz.
Ale co mam wymyśleć?
Żeby nie było dziury.
To później ją zalepisz swoim woskiem.
Czy ja mam... Skąd ja będę wiedzieć, że już?
Masz
Na oko, czy...
pod ręką ten tea light i sobie przykład. Tylko trzymaj materiał w ręce.
Tak, ale chodzi mi o to, że to nie ma jakoś, że mi stopnie, że coś. Po prostu na oko.
Nie.
No dobra, to działamy.
Tą środkową sobie wierć lepiej. Tylko trzymaj materiał.
Nieprawda, bo jakbym... Nagrywa się?
Tak.
Bo jakbym zaczęła od brzegowej i by nie wyszło, to w razie czego można dociąć i udawać, że miało być na dwa. A jak zacznę od środkowej i spartolę, to przepadam.
Ale w tej pracowni wszystko się doskonale udaje za każdym razem.
Aha.
To my jesteśmy bezbłędni. Trzymaj materiał, bo ci to zacznie się kręcić.
Tak?
No.
Boję się.
Siła!
To jest strasznie ciężkie.
Poczekaj.
Ale zobacz, mi się w sumie takie podobają, ale nie, no musi wchodzić do środka. Za głęboko.
Ha! Idealnie.
Idealnie. Skandal. To co, to już chyba mamy gotowe. Praca skończona. Możemy iść do domu.
Jak skończone, jeszcze trzeba to jakoś zaimpregnować, żeby ładnie podkreślić rysunek drewna.
Po co? I przez to będzie też trwalsze?
Im będzie trwalsze, bardziej wytrzymałe. Zaraz pokażę Ci, czym to zrobić. Nakładasz go tak naprawdę troszeczkę, troszeczkę i
Czyli mogłabym w sumie to zjeść albo smarować tym pięty.
mogłabyś nawet kotlety schabowe na tym usmażyć.
Nie mogłabym.
Wiem, bo nie potrafisz.
Nikt nie jest idealny, no. Się przyzwyczaiłam.
I w tym momencie projekt można uznać za skończony. Wypadałoby zrobić jakiś. I w tym momencie projekt można uznać za skończony i można zrobić jakieś krótkie podsumowanie tego.
Myślę, że podsumowaniem zajmę się już ja. Niech w końcu będzie coś merytorycznego. A tak naprawdę to, jak wiecie, zupełnie nie znam się na pracy w drewnie, dlatego wypowiem się jedynie na temat względów estetycznych. Moim zdaniem jest to bardzo prosty projekt, szybka realizacja, taka powiedzmy podstawowa, natomiast efekt uzyskany jest naprawdę fajny. Jest to po prostu świecznik, który może naprawdę spełniać funkcje dekoracyjne, a zarazem może zabezpieczać jakieś przestrzenie, no powiedzmy, nie wiem, stół przed kontaktem z gorącym woskiem, co jest bardzo istotne, dlatego zawsze kiedy właśnie korzystacie z takich świeczek, tea lightów, oczywiście zachęcam do tego, żeby wybierać jedynie te z naturalnego wosku, pszczelego albo sojowego, to pamiętajcie, by dodatkowo używać jakąś podkładkę, na przykład w formie takiego drewnianego świecznika.
Jeszcze może ja coś powiem tak na koniec ze swojej strony. Bardzo Ci dziękuję, że mnie odwiedziłaś. Mam nadzieję, że to nie ostatni projekt, który uda nam się wspólnie zrobić.
Zobaczymy, co przyszłość przyniesie.
No jasne. No i oczywiście zapraszam Ciebie również. Nie, dobra. No i oczywiście spodziewajcie się tego, że prędzej czy później uda Wam się zobaczyć Michała na moim kanale, ponieważ już teraz ustaliliśmy, że konieczny jest rewanż.
I co, ja u Ciebie na kanale będę robił świeczkę?
A poradzisz sobie?
Ha! Ja sobie ze wszystkim poradzę.
No to zobaczymy. Myślę, że jest taka opcja. Dziękuję.
Bardzo Wam dziękujemy. Oczywiście liczymy na Wasze komentarze. Jeśli się podobało, łapka w górę. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału albo Eweliny, koniecznie to zrób. Link do kanału Eweliny pod tym filmem. Koniecznie odwiedź ten kanał. I cóż, trzymajcie się, widzimy się w kolejnej realizacji. Cześć!
Pa. Dobrze będzie. Będziesz miał kupę montażu i będziesz się na mnie wkurzał.
Dlaczego takie grube te plasterki?
Bo jeden musisz zjeść.